Szanowni Państwo, serdecznie witam na konferencji prasowej Klubu Radnych Rozwój Rzeszowa. Tematem dzisiejszej konferencji będzie rządowy program odbudowy zabytków. Skąd to miejsce konferencji? O tym może powie radny Walawender. Witek, bardzo proszę, kilka słów. Dlaczego tutaj?
Dzień dobry Państwu, Witold Walawender, radny Klubu Rozwój Rzeszowa. Szanowni Państwo, nie bez powodu spotykamy się obok placówki opiekuńczo-wychowawczej. Placówki, która istnieje od lat siedemdziesiątych. Jej zadaniem jest szeroko pojęta pomoc dzieciom i rodzinom. Obecnie, Szanowni Państwo, w placówce przebywa dwudziestu czterech wychowanków, a w ciągu tych wszystkich lat placówka opiekę sprawowała nad dwoma tysiącami wychowanków. Jest również jedną z nielicznych placówek opiekuńczo-wychowawczych, która przyjmuje dziewczęta w ciąży. Tak jak powiedział pan przewodniczący naszego klubu, szanowni państwo, spotykamy się dlatego, że między innymi ta placówka opiekuńczo-wychowawcza otrzymała cios. Nie boję się stwierdzić, że otrzymała cios decyzją rządu, nie przyznając ani złotówki na renowację, wyposażenie i tak dalej placówki opiekuńczo-wychowawczej. Szanowni Państwo, tak naprawdę to nie są środki dla nas tutaj, grupki stojących osób. To nie są środki dla radnych Klubu Rozwój Rzeszowa, to są środki dla mieszkańców miasta Rzeszowa, to są środki dla wychowanków. Środki, które zostały przyznane w kwocie zero. Dlatego, tak jak pan przewodniczący wspomniał, spotkaliśmy się tu, aby wyrazić oburzenie do decyzji wszystkich, którzy rozstrzygali wnioski. Tych wniosków było kilka. Pan przewodniczący zaraz omówi praktycznie wszystkie wnioski, które były skierowane do, do rządu, aby przyznać na renowację, rewitalizację zabytków w mieście w Rzeszowie. Ale tak jak mówię, między innymi ogromny cios otrzymała placówka opiekuńczo-wychowawcza, przed którą się właśnie znajdujemy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Tomasz Kamiński, przewodniczący Klubu Radnych Rozwój Rzeszowa. Szanowni Państwo, rządowy program odbudowy zabytków to dwa i pół miliarda złotych. dwa i pół miliarda złotych dedykowane dla samorządów na renowację obiektów objętych nadzorem konserwatora. W skali województwa tych środków zostało przyznanych sto osiemdziesiąt trzy miliony. sto osiemdziesiąt trzy miliony dla województwa podkarpackiego. My jako miasto Rzeszów aplikowaliśmy I złożyliśmy trzy projekty. Pierwszy projekt, tak jak już mówił mój przedmówca, to renowacja tego obiektu placówki opiekuńczo-wychowawczej. Drugi wniosek to renowacja zabytkowej kamienicy na ulicy trzeciego Maja na potrzeby galerii e, fotografii. I trzeci obiekt to zabytkowa kamienica na Króla Kazimierza przy wyjściu z trasy podziemnej. Na każdy z tych projektów aplikowaliśmy o trzy i pół miliona złotych i zabezpieczyliśmy wkład własny w kwocie pięciuset tysięcy. Żaden z tych wniosków nie uzyskał pozytywnej opinii. Nie wiemy, jakie były kryteria przyznawania y, tychże środków. Miasto Rzeszów nie otrzymało złotówki, podkreślam, ani złotówki nie otrzymało z tego, z tego programu odbudowy zabytków. Stracili na tym mieszkańcy Rzeszowa, bo to jest cios w nich. Ja tylko przypomnę, że to nie są pieniądze premiera Morawieckiego, nie są pieniądze rządu, to są pieniądze również rzeszowian, bo wszyscy płacimy podatki i z tych pieniędzy te środki pochodzą. Ale szanowni państwo, inne miasta, inne powiaty zostały potraktowane w sposób zupełnie inny niż miasto Rzeszów. Powiat sanocki osiem milionów, powiat stalowowolski ponad pięć milionów, powiat przemyski dwanaście milionów, powiat kolbuszowski siedem milionów. W samej Kolbuszowej dziewięć projektów uzyskało pozytywną akceptację, a więc była pełna uznaniowość i dawanie po prostu swoim, dawanie swoim przed wyborami. My się z tym nie zgadzamy, protestujemy przeciwko takiemu dzieleniu publicznych pieniędzy. Wielokrotnie podczas sesji Rady Miasta, czy też na konferencjach prasowych politycy Prawa i Sprawiedliwości apelowali do samorządów, również do prezydenta Konrada Fijołka, aby korzystać z rządowych programów, aby składać wnioski, aby aplikować. A więc złożyliśmy trzy wnioski i podkreślam, mieszkańcy Rzeszowa zostali przez rząd źle potraktowani, nie dostali tych środków na renowację tych zabytkowych obiektów. No przykro mi, że taka placówka również nie uzyskała dofinansowania. Tyle z mojej strony. Jeśli ktoś chciałby uzupełnić, bardzo proszę. Jeżeli nie, to prosimy o pytanie.
Ja jeszcze tylko może, szanowni państwo, dopowiadając, doskonale wiemy, wie prawie cały kraj, że liczba posłów z regionu Podkarpacia jest okazała. I trochę dziwi nas fakt, że nie dbają o stolicę województwa podkarpackiego. Przecież jesteśmy stolicą województwa podkarpackiego i liczba tych posłów jest okazała, jest, można powiedzieć, tutaj wyśmienita. Jest, są to wybrani przez mieszkańców między innymi Rzeszowa. I trochę wstyd, że nie dbają o stolicę, jaką jest Rzeszów. Tak jak już powiedzieliśmy na początku, jak tutaj kolega Tomasz wspomniał o tych wszystkich placówkach. To są placówki praktycznie istniejące od wielu, wielu lat w naszym mieście. To są placówki, które świetnie wpisują się w, w kulturę, w edukację naszego miasta. I naprawdę jest bardzo przykro, że nikt o nich nie pamięta, a przydzielając środki do innych sołectw i gmin w naszym województwie, pominając, pomijając Rzeszów, to jest naprawdę y, wstyd dla tych wszystkich osób, którzy reprezentują nasze województwo w Sejmie i w Senacie. Bardzo dziękuję.
Jeszcze chciałbym dodać, że Rzeszów to stolica województwa i nawet z tego względu wypadałoby, aby rząd przekazał jakieś pieniądze na renowację zabytków stolicy województwa podkarpackiego. Szanowni Państwo, dwa i pół miliarda złotych. Jeżeli to przeliczymy przez liczbę, przez liczbę mieszkańców naszego kraju, a później przez liczbę mieszkańców Rzeszowa, to z tej prostej ma- matematycznej funkcji wychodzi, że Rzeszów powinien otrzymać trzynaście milionów złotych. My aplikowaliśmy o dziesięć i pół miliona złotych, trzy inwestycje po trzy i pół miliona, nie uzyskaliśmy złotówki. Mieszkańcy Rzeszowa po raz kolejny zostali przez ten rząd oszukani. Dziękuję bardzo, proszę o pytania.
Może warto przekonać, panie radny, prezydenta Fiołka, żeby zamiast na liczenie drzew może dać właśnie na taki cel te pieniądze.
My rokrocznie w budżecie mamy zapisane środki na ochronę zabytków. Jest miejski konserwator zabytków. Wszystkie działania są potrzebne, również liczenie drzew, również inwentaryzacja zieleni miejskiej. Mówimy tutaj o rządowym projekcie.
Pan przypomni, ile na to liczenie drzew poszło?
Pan, panie redaktorze,
cztery miliony chyba, tak?
premier Morawiecki, premier...
Ale to akurat zrobiłem.
Mo- ale da mi pan skończyć, da mi pan skończyć, panie redaktorze.
Akurat zrobiłem.
Pan słynie z tego, że lubi pan przerywać.
No ale ja mówię, pan podpowiadam, tak?
Premier Morawiecki publicznie mówił, że te środki są dedykowane dla samorządów na renowację zabytków.
No właśnie,
Rzeszów dostał zero. Rzeszów został pominięty. Samorząd miasta Rzeszowa i jego mieszkańcy zostali przez rząd oszukani.
Ale przypomnij pan, ile na, te, na to liczenie drzew po, poszło ostatnio?
Dzisiaj tematem konferencji jest rządowy projekt odbudowy zabytków.
Okej, to jeszcze następne moje pytanie. Ile rząd S L D, które pan reprezentuje, yy, przekazał właśnie na, na renowację?
Reprezentuje Rozwój Rzeszowa, Klub Radnych Rozwój Rzeszowa.
Ja się pytam, ile rząd S L D, proszę pana, ile rząd, rząd S L D przeznaczył na renowację, proszę pana, ile rząd S L D, ile rząd S L D przeznaczył na renowację tego budynku?
Proszę mi nie przerywać, pan jest nieelegancki, panie redaktorze. Z tego pan słynie. Z tego pan słynie. Dziękuję panu. Czy są jeszcze jakieś pytania? Czy są jeszcze jakieś pytania?
A czemu pan nie odpowiedział, nie odpowiada na moje pytanie?
Jeżeli nie ma, to serdecznie.
Nie, ja jeszcze chciałam zapytać, ile teraz osób tam e, przybywa, ile małoletnich przybywa w tym, a w którym roku został ten budynek?
dwadzieścia pięć.
W siedemdziesiątym,
E, czyli ma siedemdziesiąt lat, a od ilu lat jest
siedemdziesiąt lat mamy.
od siedemdziesiątego dziewiątego
placówką?
dwa tysiące wychowanków.
jest, jest wpisany w rejestr zabytków.
I jak bardzo potrzebuje tego remontu?
No proszę zobaczyć, to jest zabytkowa kamienica.
Znaczy, po, potrzebuję dlatego, pani redaktor, że to jest jedna z nielicznych placówek, która realizuje za, zajęcia opiekuńczo-wychowawcze dla kobiet w ciąży. To jest bardzo ważny aspekt, o którym chcieliśmy wspomnieć i, i naprawdę to nie jest placówka tak jak każda inna w Polsce, to jest placówka, która realizuje również zajęcia opiekuńczo-wychowawcze dla kobiet w ciąży.
Przypomnę, misja tej placówki no, jest bardzo ważna. Coraz więcej e, młodych osób, dzieci cierpi. Liczby się zwiększają, mówi pan przewodniczący Komisji e, Edukacji. Tak więc my chcieliśmy stworzyć tym przybywającym tu tam młodym ludziom dogodne warunki, stąd też apel, a, aplikowaliśmy z tym wnioskiem. No niestety, niestety ten wniosek został.
I konferencja w tym miejscu.
Stąd też ten baner, ten baner, który tutaj zawiesiliśmy i on pozostanie, aby mieszkańcy widzieli, jak rząd z nimi postępuje.
I, a jaki pomysł, skoro tych pieniążków, te pieniążki rządowe tak nie przyszły, to jest jeszcze jakiś na przykład pomysł?
Pani redaktor, kuluar, słychać z niektórych źródeł, że będzie dogrywka tak zwana i będzie kolejny projekt, jakiś program rządowy, ale to są środki rządowe, to nie zależy od samorządów.
To jest popis dla naszych posłów.
Z tego, co wiem, to akurat program był bardziej nastawiony na budynki nie tyle z powodu ich obecnej funkcji, nawet najbardziej potrzebnej, ale ze względu na walory historyczne.
Dziękuję.
I takie pytanko, wiemy coś o historii te, tego budynku więcej?
No wiemy dużo, tylko nie chcielibyśmy teraz akurat w tym momencie...
Ja powiem, ja powiem tak, każdy z naszych wniosków spełnił wymagania określone na stronie B G Q, bo to B G K w imieniu rządu realizował ten program i wszystkie wymogi formalne zostały spełnione.
Redakcja Rzeszów dwadzieścia cztery, mam takie pytanie, bo <clears throat> troszeczkę już tutaj Pan odpowiedział na nie, ale właśnie w kwestii tego, jakie Państwo y, mieliście kryteria wybierając te obiekty, bo w Rzeszowie na pewno jest bardzo dużo obiektów y, historycznych z potrzebami, wybraliście tylko, a może aż trzy. Y, I czym się kierowaliście? Może y,
Pierwsze, kierowaliśmy się realnością tych projektów. One spełniały te kryteria. No tutaj Miejski Konserwator Zabytków e, przeprowadził analizę i właśnie te trzy obiekty Miejski, Miejski Konserwator Zabytków wskazał jako te, które spełniają te kryteria. Nie widzę więcej pytań.
Panie pośle, to skoro pan nie chce powiedzieć, ile rząd S L D, ile poprzedni rząd e, P O P S L przeznaczył?
Dziękujemy. Poprzedni rząd PiSu, tak?
Nie, nie, poprzedni rząd dwa tysiące osiem dwa tysiące piętnaście, ile przekazał na tą placówkę?
Ale to proszę, proszę pytać poprzednich premierów.
Dobrze.
Nie byłem w tamtym rządzie.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy.